Kultura dostępna w kinach to projekt Narodowego Centrum Kultury, którego mam przyjemność być ambasadorem. Pokazujemy w tym cyklu filmy nagradzane na festiwalach, które z jakichś powodów trochę minęły się z tym szerokim widzem w kinach, w szerokiej dystrybucji. Jest szansa, żeby to nadrobić, bo myślę, że to jest przypadek filmu Tata w reżyserii Anny Maliszewskiej. Film, który spodobał się na festiwalu w Gdyni, potem otrzymał nagrody między innymi na festiwalu Off Camera dla Eryka Lubosa za najlepszą rolę męską. Tych nagród jest zresztą więcej, ale w kinach nie miał wielkiego szczęścia. Cieszyłbym się, gdybyście zdecydowali się Państwo wybrać na film Tata z kilku powodów. Road movie, czy nawiązując do gatunku i do scenerii Feel Good Road Movie, film, który szerzy dobrostan mentalny, pokazuje łagodne przejścia od dramatu do komedii z happy endem, chociaż nieoczywistym, jest w polskim kinie rzadkością, a tutaj dodatkowo, choć kręcony był przed wybuchem wojny w Ukrainie i o tej wojnie nikt jeszcze nie słyszał, ani nawet nie podejrzewał, że nastąpi, to w sposób dosyć poruszający pokazuje sytuację relacji polsko-ukraińskiej, wpisując właśnie owe relacje w taki rzekomo mało zobowiązujący film, który ma zostawić nas z poczuciem uśmiechu, zakończyć seans z takim uśmiechem właśnie. Eryk Lubos w kolejnej brawurowej roli gra kierowcę tira, także tatę swojej córeczki, Miśki. Tu są też bardzo dobre role dziecięce, co jest rzadkością w polskim kinie, który zabiera w bardzo poważną wyprawę tirem nie tylko córkę, ale i dziewczynkę ukraińską, córkę niani, wnuczkę niani, która pracowała w ich domu. I to jest taka podróż, w której z jednej strony dziewczynki poznają świat, zbliżają się do siebie, a zarazem ojciec Miśki sam przechodzi metamorfozę. Szorstki, gruboskórny, dojrzewa niejako do ojcowstwa. W filmie ważna jest też sytuacja rozgrywająca się na pograniczu polsko-ukraińskim z Pokazaniem odrębności kulturowej Ukrainy i Polski, Ukraińców i Polaków. Dzisiaj to ma dużo większe pewnie znaczenie, niż gdyby film został pokazany przed wybuchem wojny i taką no, wielomilionową, wielusettysięczną emigracją przymusową mieszkańców Ukrainy do naszego kraju. Jest to historia napisana wspólnie przez wybitnego montażystę również i tego filmu, Przemysława Chruścielewskiego, a Anna Maliszewska, późny dosyć debiut pełnometrażowy, fabularny tej reżyserki, znana była dotąd z kręcenia najlepszych polskich teledysków. Jeden z nich to była piosenka Marii Peszek właśnie o ojcowstwie, w której teledysku w reżyserii Anny Maliszewskiej zagrał Eryk Lubos i taka bardzo dziwna sytuacja, nietypowa. Tam zaświtała po raz pierwszy reżyserce myśl, że to może jest historia do opowiedzenia w fabule. I to się udało. Na ekranach Kultury Dostępnej w kinach, w sieci Heliosa, Tata, film w reżyserii Anny Maliszewskiej. Serdecznie zapraszam.